Witajcie na kanale RealProgress. Dzisiaj trochę inny materiał, aby nie było tak nudno i tak monotonnie na naszym kanale. Cały czas merytoryka, treningi, w sumie można powiedzieć, że jedno i to samo w kółko. Dzisiaj będzie oszukany posiłek, ale nie taki standardowy. Spróbujemy wepchnąć we mnie VMAX kalorii, ile to jest tylko możliwe. Myślałem nad tym, co sobie zamówić, ale myślę, że takim najlepszym wyjściem i ogólnie fajnie to tak będzie wyglądało, będzie zamówienie sobie 10 zestawów Happy Meal. <laughs> Czyli to jest około 6000 kalorii, z tego co sprawdzałem na internecie. No pula jest całkiem solidna. Dzisiaj Piotrek mi towarzyszy. Jak nie, to zrobimy cięcia i Piotrek będzie dojadał. <laughs> 10 pudełek dzisiaj musi być zjedzone. Także no zobaczymy, jedziemy zrobić sobie piknik, pogoda nam dopisuje, wzięliśmy kocyki. Dobra, więc zaczynamy. Mamy 10 zestawów Happy Meal. Co mamy w środku? Szczerze powiedziawszy, w McDonaldzie nie byłem chyba z pół roku, a zestawu Happy Meal nie brałem od dziecka, więc nie wiem dokładnie, co tutaj mamy. W jednym mamy taką kanapkę. Tutaj jest co? A, tu jest taka zabawka. 10 takich zabawek mamy. 5 daję Tobie za to, że zostałeś operatorem dzisiejszego materiału. Kubusia. To jeszcze są kubusie, jeszcze jest 10 kubusi takich. Czyli masz prawie pół litra kubusi. Tu i frytki, nie? No i mamy 10 takich zestawów, no i do każdego jeszcze kola. No z tego co sprawdzałem, no to mamy około 600 kalorii w jednym zestawie, czyli to daje pulę 6000 kalorii, nie?
Tak, wiesz co, ale powiem ci tak, że teraz jak patrzę, to byłem zaskoczony trochę tym wielkością tej kanapki, bo tak w sumie tak jak powiedziałeś przed chwileczką, od dzieciństwa gdzieś nie jadło się takiego konkretnie zestawu i tak ciemno się spodziewał, że no na pewno będzie to trochę większe objętościowo, no ale co nie zmienia faktu, że jeśli będzie 10 takich zestawów, no to trochę tego jedzenia faktycznie się uzbiera, bo tak 6000 kalorii.
W całości. No. No, jest paczka frytek i jest jeszcze mus jabłkowy, nie?
Mm.
No wiesz, no trzeba zjeść wszystko, nie? <laughs> Jak powiedziałem, że zjem 10 zestawów, to musi być 10 zestawów zjedzonych, nieważne co tutaj jest. No dobra. Przepiję sobie jeszcze. No i zaczynamy. To jemy. Wiesz co, ja Piotrek bym prosił Ciebie o jedno, żebyś mi opróżniał je. Ja będę sobie je tutaj wszystkie układał, dobra? Dobra. Ale chyba obejmę taką strategię, że najpierw zjem kanapki i później dopiero będę jadł frytki.
Tak, no ja bym zrobił dokładnie tak samo.
No, no. Dobra, lecimy.
Zajebiste. Nie jadłem maka. Zobaczymy, co powiem przy ósmym albo dziewiątym, no. No faktycznie będzie tyle 600 kalorii? Możliwe. W sumie tutaj we frytkach dużo fatu. W tym burgerze też na pewno w jednym jest pewnie.
Aha, czyli ten jest siódmy. Ósmy, dziewiąty.
10. Było 10.
Siódmy, ósmy. Aha, no tak. Już mi się pierdoli.
Piotrek Piechowiak zjadł 11 tysięcy kalorii. A posiłek to był chyba pod rekord.
Dwie paczki frytek. I 9 poszło.
Jeszcze Kubusia, nie? 10 Kubusi.
Dzieciaki, chcecie zabawki? Bo my ich nie potrzebujemy. Mogą sobie wziąć, bo... No, bo mamy 10 mamy, także 5 dla ciebie, pluszaków. I ostatni. Dobra, 10 burgerów. I prawie 3 paczki frytek.
No to już teraz z górki, nie?
Tak. Nie. No, bo już naprawdę jestem zapchany, powiem ci.
Prawie. Mhm. Zostało mi 5 paczek frytek. I Kubusie też, no 5 paczek frytek.
5,5 tysiąca. Ja się zajebałem, wziąłem kole zero, kurwa, chciałem wziąć zwykłą. Już z przyzwyczajenia i powiedziałem, żeby było zero pewnie. 550. No z kolą by było 650, ale nie, i tak bym jej nie wypił, więc chuj. A nie wiem, czy nie dojem jeszcze tych frytek. Wypiję Kubusia i to już chyba będzie kaplica.
Już godzinę tu jesteśmy.
Nie wiem, czy dam radę to kurwa już zjeść. Kurwa, nie zjem, bo się zażygam.
No co to jest za sztuka zjeść 10 tysięcy kalorii w ciągu dnia jednego całego? To jest chuj. Ale zjeść 20 tysięcy to już by był niezły wyczyn. Nie no chuj, dobra, nie dam rady już więcej. Dość. Dobra, Piotrek. Podsumowując, jadłem tak. Praktycznie 3 zestawy, no nie liczę tej coli. No ale to by było już po prostu fizycznie niemożliwe, żeby to wypić nawet. Wypiłem 2,5 coli, czyli jakieś ponad pół litra, 10 burgerów i 8 paczek frytek i 10 musów Kubuś, co daje około 5000 kalorii. Odliczając, pani tutaj mówiła, że jeden zestaw ma 5,5 tysiąca.
10 zestawów.
Jeden zestaw ma 550, czyli 10 zestawów. Damy. Czyli 10 zestawów to jest 5,5 tysiąca kalorii. Zostało 500, czyli jest 5000. Więcej nie zjem, za chuj, bo się zażygam. <clears throat> No nie, chociaż chciałbym to wcisnąć, to nie ma szans. W ogóle zastanawiam się, jak wstanę od tego stołu, nie? Więc <laughs> dziękuję za obejrzenie całego materiału.
Tak to twarz do wieczora. Bardzo emocjonującego materiału.
Jeśli się Wam podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i oczywiście muszę zostawić tutaj jakąś nominację jeszcze co do tego materiału, a chciałbym nominować przede wszystkim mojego kolegę Kaspra Tofila, który także prowadzi kanał, Łukasza Jurka i Mateusza Zagórowskiego <laughs> także, więc te trzy osoby także zostały nominowane. Zobaczymy, czy ktoś mnie przebije i pokona mój rekord 5000 kalorii na raz zjedzonych w McDonaldzie zestawów Happy Meal. Dzięki, Piotrek, że mi <laughs> Zachęcamy do zdrowego odżywiania oczywiście.
Dzięki i zachęcamy do zdrowego <laughs> trybu życia.
Po to ten kanał był stworzony, aby promować zdrowy tryb życia, <laughs> więc pozdrawiamy wszystkich serdecznie raz jeszcze i trzymajcie się.